Cła nakładane na Unię Europejską w wysokości 30% to nic w porównaniu z tym, czym Donald Trump straszy Rosję, jeśli nie dojdzie do porozumień pokojowych. W gabinecie owalnym prezydent Stanów Zjednoczonych spotkał się i tak naprawdę cały czas z nim rozmawia, z Markiem Rutte, czyli sekretarzem generalnym NATO.
It's a honor, great honor, to have a friend of mine who's become very friendly over the last number of years.
To wielki zaszczyt móc powitać tutaj mojego przyjaciela.
We knew each other before, but Mark is the head of NATO, Mark Rutte, Secretary General of NATO, highly respected by everybody that knows him, but in particular the European countries.
Zaprzyjaźniliśmy się w ciągu ostatnich lat. Znaliśmy się też wcześniej. Teraz Mark Rutte jest sekretarzem generalnym NATO. Jest bardzo szanowany przez wszystkich, którzy go znają, ale zwłaszcza przez kraje europejskie.
They have great reliance on him, and he's done a fantastic job. And we had a tremendous meeting, I guess it's about a month now, a month ago.
Świetnie się spisuje w swojej roli. Jakiś miesiąc temu mieliśmy fantastyczne spotkanie.
And I think Mark will tell you that it was really perhaps more important the date of November 5th. That was the election day. Maybe that was the most important because we've made tremendous progress together.
Ale najważniejszy dzień to był chyba 5 listopada, wybory prezydenckie tutaj, ale to spotkanie sprzed miesiąca też było bardzo ważne, więc chcę powiedzieć, że jesteśmy bardzo niezadowoleni z działań Rosji, ale to omówimy może innego dnia, ale jesteśmy bardzo, bardzo niezadowoleni
And one of the reasons that you're here today is to hear that we are very unhappy, I am, with Russia, but we'll discuss that maybe a different day. But we're very, very unhappy with them, and we're going to be doing very severe tariffs if we don't have a deal in 50 days.
i będziemy nakładać bardzo surowe cła, jeśli nie dojdzie do zawarcia umowy pokojowej w ciągu 50 dni.
Tariffs at about 100%. You can call them secondary tariffs.
To będą tak zwane cła wtórne w wysokości 100%.
You know what that means. But today we're going to talk about something else.
Wiecie, co to znaczy.
And as you know, we've spent $350 billion approximately on this war with Russia and Ukraine.
Ale dzisiaj porozmawiamy o czymś innym. Jak wiecie, wydaliśmy około 350 miliardów dolarów na tę wojnę między Rosją a Ukrainą i chcemy, żeby to się skończyło.
And would like to see it end. It wasn't my war, it was Biden's war.
To nie była moja wojna, to była wojna Bidena, a ja próbuję ją zakończyć.
It's not my war. I'm trying to get you out of it. And we want to see it end. And I'm disappointed in President Putin because I thought we would have had a deal 2 months ago, but it doesn't seem to get there.
Chcemy, żeby ta wojna się skończyła. Jestem rozczarowany prezydentem Putinem. Myślałam, że już 2 miesiące temu uda się zawrzeć umowę pokojową, ale na to nie wygląda.
So based on that, we're going to be doing secondary tariffs if we don't have a deal in 50 days.
W związku z tym będziemy nakładać cła wtórne, jeśli nie będzie umowy w ciągu 50 dni i to będzie w wysokości 100%.
It's very simple. And they'll be at 100%. And that's the way it is. That can be more simple.
Tak to będzie.
That's just the way it is. I hope we don't have to do it.
To jest bardzo proste. Tak to po prostu jest. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli tego robić.
But regardless, we are going to be, we make the greatest military equipment in the world, whether it's missiles.
My produkujemy najlepszy sprzęt wojskowy na świecie, czy to rakiety.
You saw that recently in Iran, the way those planes flew in, they hit every single 14 bombs hit every target.
Widzieliście ostatnio w Iranie. Zrzuciliśmy 14 bomb, udało się trafić we wszystkie cele.
Then you had a helicopter shoot a total of 30 bombs, 30 missiles, and they hit every single, Marco, is that right?
Z helikopterów wystrzelono łącznie 30 bomb czy 30 rakiet i udało się trafić we wszystkie wyznaczone cele.
Every single piece, every single target. And it was, I guess, on a scale of 0 to 10, they say it was about a 15.
Więc w skali od 0 do 10 to było mniej więcej 15, tak to ocenili, tak udana i skuteczna była ta misja.
That's how successful it was. That's how lethal it was, a word they like to use nowadays. But it was an amazing, well-organized Attack that people in this country wanted to do for 24 years.
To był świetny, dobrze zorganizowany atak.
You know, when we had the pilots in last week, they were saying, sir, we've been practicing this for 24 years, meaning people, not them, but other people that are a little older now, but they too.
A ludzie w tym kraju chcieli to zrobić od 24 lat. Spotkałem się w zeszłym tygodniu z pilotami. Oni mówią, że ćwiczyliśmy to od 24 lat. No nie oni osobiście, ale inni piloci teraz już są nieco starsi.
And you were the one that let us do it. But we've been practicing it 3 to 4 times a year for 22, 24 years, because they always knew that and stopped Iran from doing what they were doing, which is trying to come up with a nuclear weapon, a nuclear bomb.
I powiedzieli mi, a to pan pozwolił nam to zrobić, ale my to ćwiczyliśmy 3-4 razy w roku przez 22 czy 24 lata. Bo trzeba było powstrzymać Iran przed tym, co robili, czyli próby wyprodukowania bomby atomowej i udało nam się to zrobić.
And we did it very successfully. And we make the best equipment, the best missiles, the best of everything.
My produkujemy najlepszy sprzęt wojskowy, najlepsze rakiety.
The European nations know that.
Kraje europejskie o tym wiedzą.
And we've made a deal today, and I'm going to have Mark speak about it, but we've made a deal today where we are going to be sending them weapons and they're going to be paying for them.
Więc dzisiaj zawarliśmy umowę, Mark o tym powie więcej, ale zawarliśmy umowę, że będziemy im wysyłać broń i oni będą za to płacić.
We, the United States, will not be having any payment made.
Stany Zjednoczone nie będą nic za to płacić.
We're not buying it, but we will manufacture it and they're going to be paying for it.
My tego nie będziemy kupować, ale my to wyprodukujemy, a oni za to zapłacą.
Our last meeting of a month ago was very successful in that they agreed to 5%, which is more than $1 trillion a year.
Spotkaliśmy się miesiąc temu, to było udane spotkanie, bo kraje NATO zgodziły się na 5% PKB wydatków na obronność.
So they have a lot of money. And these are wealthy nations.
To jest łącznie jakiś 1 bilion dolarów.
They have a lot of money and they want to do it. They feel very strongly about it.
To są bardzo bogate kraje, więc mogą to zrobić.
And we feel strongly about it too.
To jest dla nich ważne i dla nas też to jest ważne.
But we're in for a lot of money and we don't want to do anymore, and we can't.
Wydaliśmy na to już dużo pieniędzy i nie chcemy już więcej wydawać.
But we make the best, and we're going to be sending the best to NATO, and in some cases to maybe, at Mark's suggestion, if we go to Germany, where they're going to send early on missiles, and they'll be replaced, and NATO's going to take care of it.
Ale produkujemy najlepszą broń, będziemy ją wysyłać do NATO. A czasem, jak to zasugerował Mark, może wyślemy ją do Niemiec, a oni wtedy wyślą rakiety na Ukrainę, a NATO je później zastąpi.
It's going to be coordinated by NATO, and they're going to work very much with Matt Whitaker, who's right here, who's a great ambassador, and Matt's going to be coordinating.
To będzie skoordynowane przez NATO. Będą współpracować z Mattem Whitakerem, ambasadorem USA przy NATO.
You better do a good job, Matt. I will.
On będzie to koordynować, na pewno świetnie się spiszesz.
But Matt's going to coordinate. He's a very talented guy. He's going to coordinate everything.
To bardzo utalentowany człowiek, wszystko dobrze skoordynuje.
So in a nutshell, we're going to make top-of-the-line weapons, and they'll be sent to NATO.
Więc podsumowując, będziemy produkować najwyższej jakości broń, wyślemy ją do NATO.
NATO may choose to have certain of them sent to other countries where we can get a little additional speed, where the country will release something and it'll be mostly in the form of a replacement.
NATO być może wyśle część tej broni do innych krajów, żeby też zapewnić, że to się stanie jak najszybciej, a my następnie zastąpimy broń tych krajów.
And I'd like to have Mark, and again, just a highly respected, pretty young guy for having had the career that he's had, because he had an amazing career before going to NATO.
I podkreślę, że Mark Rutte jest bardzo szanowaną osobą, to jeszcze dość młody człowiek, zważywszy na to, co udało mu się osiągnąć. Miał niezwykłą karierę jeszcze zanim został sekretarzem generalnym NATO.
So, and we spent a lot of time together over the last couple of months. And if you could say a few words.
Spotkaliśmy się wielokrotnie w ciągu ostatnich miesięcy.
Absolutely. No, Mr. President,
Powiedz kilka słów.
Mark Rutte między innymi o tym, że patrioty w ciągu kilku dni trafią na Ukrainę. Mówi razem ze mną dzięki połączeniu internetowemu Marek Meissner, analityk militarny ISB News. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy to są dobre informacje dla Ukrainy, czy to są dobre informacje dla Europy?
Wie pan, ja jestem niewierzący. Ja jestem niewierzącym, niewiernym Tomaszem. Dlaczego? Ja na to patrzę i co ja słyszę? Trump mówi tak. Po pierwsze, my umówiliśmy się, że sprzedamy naszą broń krajom NATO, prawda? A one część z tej broni wyślą na Ukrainę. Czyli właściwie nie wiadomo, o co chodzi. Wiadomo, że będą jakieś dostawy na Ukrainę. Ta broń zostanie przekazana krajom NATO, tutaj się mówi o Niemczech, prawda? A one już coś tam z nią zrobią, jak będą chciały, to wyślą na Ukrainę. Jednym słowem, Stany nic tak naprawdę nie będą przekazywały Ukrainie, będą przekazywały Europie za europejskie pieniądze, co podkreślono wyraźnie, natomiast co Europa z tym zrobi, to już jest Europy problem. No, wyślę na pewno na Ukrainę, to jest pewne. Natomiast tutaj mamy pytanie, co to będzie, jakie pieniądze będą za to zapłacone. Bo pamiętajmy, że Stany Zjednoczone Trumpa robią dobre interesy na broni, czasami nawet przerażająco dobre, tak jak cena rakiet PAC 3 MSE dla Polski, no, która była zabójczo wysoka. Także można powiedzieć, że tutaj kraje Europy mają pewien problem. Ja myślę, że wykorzystają zamrożone fundusze rosyjskie na zakup tej broni. Ta broń zostanie na pewno zakupiona. Pytanie, co to będzie za broń, kiedy ona dotrze na Ukrainę i jak będzie wyglądał sam proces tego zakupu od strony formalnej. Także mamy same pytania bez odpowiedzi. Natomiast co do tych ceł stuprocentowych przez 50 dni, mój Boże, czegoż to prezydent Trump nie mówił o cłach. Ostatnio nakładał 30% cła od 1 sierpnia na Unię Europejską. Rynki w ogóle na to nie zareagowały, więc myślę, że tym razem też nie bardzo zareagują na te zapowiedzi stuprocentowych ceł na Rosję w ciągu 50 dni.
A Rosja? Będzie jakaś reakcja z jej strony? Stół negocjacyjny, czy jednak kolejne nocne używanie rakiet i dronów?
Myślę, że najpierw się spotkamy z reakcją takich prominentnych przedstawicieli rosyjskiej propagandy jak Sołowiow, Skabiejewa czy Popow, którzy będą odsądzać Trumpa od czci i wiary albo stwierdzić, tak jak ostatnio, że został zmanipulowany przez partię wojny. Także to zobaczymy na pewno. Nie, to Rosji oczywiście nie powstrzyma, nie ma takiej możliwości, tym bardziej, że te zapowiedzi w sumie, jak się wysłuchało Trumpa, to one były dosyć chwiejne. Sprzedamy Europie. Ile sprzedamy, czego sprzedamy, co? Oczywiście to może być zawsze tajemnica, prawda? Ale mowa jest o tym, że sprzedamy broń, a Europa z nią zrobi co zechce.
No nie brzmi to zachęcająco.
Ja to rozumiem też trochę inaczej, że Europa już zacznie przekazywanie ze swojego arsenału broni na Ukrainę, stąd te kilka dni dla patriotów, które mają trafić do Kijowa, a Amerykanie będą uzupełniali to, co Europa na Ukrainę przekaże.
Na razie nie mamy czegoś takiego, dlatego że już większość naszych arsenałów jest mocno naruszona. Część na pewno pójdzie, zwłaszcza tych starszych wzorów broni, które na Ukrainie się świetnie sprawdzają mimo wieku, ale tutaj można powiedzieć tak, na razie idzie dostawa w wartości 300 milionów, a więc bardzo niewielka z PDA, czyli prezydenckiej autoryzacji, którą Trump zatwierdził, bo to była dostawa jeszcze z czasów Bidena i poszły dostawy, które były zatrzymane przez sekretarza obrony Pete'a Hegsetha, między innymi w Polsce.
Dzisiaj
Także to poszło. To poszło. Co pójdzie z Europy? No nie może pójść zbyt wiele, ale myślę, że pójdzie to w najbliższym czasie. To znaczy ja myślę, że do sierpnia Europejczycy zorientują się, co jest jeszcze w naszych europejskich arsenałach i to wyślą. Dlaczego? Dlatego, że proces uzupełniania może potrwać nawet 60 dni. Na całe szczęście mamy na przykład czeską inicjatywę amunicyjną i tutaj dociera bardzo, bardzo dużo amunicji 155 kluczowej w tej chwili dla artylerii ukraińskiej. Dzięki temu udało się Ukraińcom przetrwać okres posuchy bez dostaw ze Stanów Zjednoczonych.
Mark Rutte mówi, że to pierwszy etap pomocy dla Kijowa. Kraje NATO szybko przemieszczą broń i uzbrojenie na Ukrainę. Chciałem pana zapytać też o to, co ostatnio mówił prezydent Andrzej Duda. Nie wiem, czy pan słyszał ten wywiad dla trzech takich internetowych portali.
Tak.
Tam prezydent Andrzej Duda, zacytuję go tutaj, mówi: zarówno Ukraińcy, jak i nasi sojusznicy po prostu uważają, że lotnisko w Rzeszowie i nasze autostrady należą im się, przepraszam, jakby to było ich. No a nie jest ich, jest nasze. Jak się komuś coś nie podoba, to zamykamy i do widzenia. Robimy remont. Zamykamy lotnisko w Rzeszowie i dostarczajcie Ukrainie morzem, powietrzem, nie wiem, zrzucajcie na spadochronach, kombinujcie, kombinujcie, jeżeli uważacie, że nie jesteśmy wam potrzebni. Czy polskie stanowisko może tak faktycznie wyglądać?
To jest stanowisko Andrzeja Dudy, a nie rządu i nie Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
I tyle.
Tyle. Dlaczego? Dlatego, że są kontrowersje między Ukrainą a Polską, ale załatwianie ich w ten sposób bynajmniej dyplomacji nie służy.
A myśli pan, że co może być gdzieś w tle? Mogą być sprawy chociażby dotyczące Wołynia. Ja widzę, że też Polskie Stronnictwo Ludowe dość silnie naciska na rząd, żeby tę sprawę jednak załatwić.
Wołyń jest pewnego typu pretekstem, natomiast ja myślę, że tutaj jest nazwijmy to, pewne zgrzyty z obu stron są od dawna. I tutaj kwestia bardziej niż Wołyń była kwestia żywności ukraińskiej, bardziej tutaj od tej strony, bardziej też, nazwijmy to, zgrzyty w związku z nieporozumieniami już starymi, personalnymi pomiędzy pewnymi osobami z rządu ukraińskiego i pewnymi osobami w Polsce. Polityka personalna na Ukrainie odgrywa ogromną rolę, zwłaszcza że steruje nią człowiek naprawdę może nie z drugiego rzędu, bo to już jest pierwszy rząd, a szef kancelarii prezydenta Zełenskiego, czyli Andrij Jermak. No a powiedzmy, nie jest to osoba bardzo nam przyjazna, mimo pewnych gestów.
Panie Marku, bo mówi pan o tym, że personalne sprawy są w Kijowie bardzo ważne. Dzisiaj jest tam Kellogg, czyli wysłannik, specjalny wysłannik Keith Kellogg, specjalny wysłannik Stanów Zjednoczonych i w tym samym dniu Wołodymyr Zełenski ogłasza tak naprawdę, że zmienia premiera. Zamiast Szmyhala ma być nim Julia Swiridenko, czyli teraz wicepremier Ukrainy.
Tak.
Amerykanie zmieniają rząd w Kijowie?
Nie, to już się szykowało od dawna. Tam były, powiedzmy sobie, były problemy pomiędzy gabinetem prezydenta a premierem. To już od ponad roku trwają. Szmyhal, z tego co ja wiem, już raz pogroził odejściem, wtedy tego nie przyjęto. No a w tej chwili, no cóż, no przyjęto tą rezygnację. Tym bardziej, że niektóre osoby w rządzie, ja się spodziewam następnych rezygnacji, bo tam niektóre osoby w rządzie bardzo, bardzo się przeciwstawiały temu, żeby ośrodek prezydencki nagle wziął się za kierowanie wojskiem, a on się tak wziął od półtora roku, omijając głównodowodzącego generała Syrskiego. I to też są inicjatywy Andrija Jermaka, no bynajmniej naprawie sytuacji Ukrainy na froncie niesłużące.
A pana zdaniem te zmiany personalne do czego mogą doprowadzić?
Jeżeli chodzi o politykę ukraińską, to powiem tak, zobaczymy. Bo w tej chwili tego nie można przewidzieć, natomiast myślę, że gdybym miał wyrokować, to powiedziałbym, że doprowadzi do większego uzależnienia rządu od ośrodka prezydenckiego.
A od Stanów Zjednoczonych będę szedł też w tym kierunku, bo pamiętajmy, że wicepremier Swiridenko była odpowiedzialna przecież za podpisanie tej umowy między Stanami Zjednoczonymi a Ukrainą dotyczącej minerałów.
Tak, to tak, ale tutaj jest trochę inna sprawa. Tutaj jest pokazanie Amerykanom, że się ich szanuje. Z drugiej strony Wicepremier Swirydenko już wtedy miała doskonałe kontakty w Niemczech i we Francji, także tego śladu amerykańskiego to ja bym tutaj nadmiernie nie eksponował. Natomiast my jako kraj stracimy, nasza dyplomacja straci, dlatego że to jest ośrodek, z którym nie mamy aż tak dobrych kontaktów, tak dobrych relacji ściślejszych. Ze Szmyhalem bywało różnie, bywały dzikie awantury, tak jak o zboże, ale można się było dogadać. Tu będzie pewien dystans.
To jeszcze wracając do spraw rosyjsko-ukraińskich. Jak pan przewiduje, czy ta wojna będzie zmieniała swoje oblicze, czy jednak będzie cały czas taka sama, jak ją widzimy od kilku lat?
Taka sama. Dlaczego? Dlatego, że bardzo zmieniła się taktyka wojsk rosyjskich. W tej chwili to, co obserwujemy, to jest praktycznie taktyka piechoty z artylerią, z niewielkim wspomaganiem sił pancerno-zmechanizowanych na kierunkach, na których można się spodziewać przełamania i z bezpośrednim masowym użyciem dronów na linii frontu i na zapleczu takim do 50 kilometrów oraz użyciem lotnictwa, o ile można, czyli kaby, które stanowią tak naprawdę bardzo dużą pomoc dla Rosjan. Bez kabów wielu tych zdobyczy terytorialnych by po prostu nie było, czyli bez broni standoff wystrzeliwanej z samolotów.
Pana zdaniem Ukraina jest gotowa na jakieś ustępstwa, tak żeby doprowadzić do rozmów pokojowych?
Wie pan, warunki rosyjskie zostały już wyznaczone. To są te 4 obwody, które Rosjanie chcą po prostu zagarnąć, mimo że ich nie zdobyli. Także ja tutaj nie widzę za bardzo materiału do ustępstw.
To jak mogą wyglądać rozmowy pokojowe? No bo prezydent Donald Trump cały czas na to nalega. Już zapomnijmy o tych zakończeniu wojny w ciągu 2 tygodni, 2 dni, 2 godzin, ale jednak chyba wydaje się, że chce zrobić wszystko, żeby do tych rozmów pokojowych doprowadzić. To o czym Ukraina z Rosją będzie rozmawiała?
Na razie o wymianie jeńców. I tutaj o ewentualnym przygotowaniu podstaw do rozmów. Natomiast ja tu nie widzę wobec prawda, takich warunków strony rosyjskiej, ja tu nie widzę żadnej przestrzeni do rozsądnych rozmów. Najpierw według mnie musi nastąpić w Rosji taki kryzys gospodarczy, żeby Rosjanie się zorientowali, że tej wojny dłużej prowadzić nie będą mogli.
Ja uważam, że zwycięstwo, które może osiągnąć Zachód w tej wojnie, to jest zwycięstwo spowodowane tym, że Rosjanom po prostu zawali się gospodarka, tak jak to było w latach 90., choć jak wskazują tutaj analitycy Banku Chińskiego, to na pewno potrwa dłużej i będzie pełzającym procesem takiej implozji gospodarczej wewnętrznej. Zresztą na Spiew 2025 w Petersburgu przedtem ostrzegali wszyscy menadżerowie gospodarczy, nawet starzy oligarchowie w rodzaju Deripaski. Powiedzieli, że to więcej się po prostu nie da. Gospodarka zaczyna się walić. To do Putina nie dociera, do siłowników nie dociera.
Marek Meissner, analityk militarny ISB News.
Musi dotrzeć.
Panie Marku, bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.